Pierwsze pytanie do Was. Takie podstawowe. Czy warto się uczyć? Tak. Ale prosimy właśnie Natalia, tak? Czwarta technikum. A jaki kierunek? Gastronomiczny. Myślisz, że tak, ale dlaczego?
Bez nauki nie ma nic.
Bez nauki nic, nic nie mamy.
No jak ktoś się nie uczył, to nikt nie potrafi.
Jeżeli ktoś by się nie uczył, to nikt by nie potrafił. Karol, Lenart, czwarte technikum e, informatyczne. E, ja interesuję się informatyką, grafiką komputerową. E, na, na początku rodzice mnie uczyli, teraz ja uczę rodziców właśnie jak ustawiać, to dzięki temu, że się e, nauczyłem e, pewnych umiejętności. A jak ty myślisz? Warto czy nie? Ja mam na imię Wiktoria. Chodzę do technikum gastronomicznego, jestem z Ukrainy. Jak kończę szkołę, chciałbym pójść na studia. Dla mnie na tą chwilę jest to trudne, ponieważ ja jestem z Ukrainy, więc muszę się jeszcze dużo nauczyć.
A jak tobie się wydaje? Ja jestem Kamil, czwarta klasa informatyczna. Dzięki nau- nauce mogę dużo praktycznych rzeczy wykonywać. No ja się uczę właśnie informatyki, buduję strony internetowe, różne programy potrafię opanowywać. A co dalej? Pocztowe. Po, po, po ukończeniu technikum chciałbym przystąpić do nauki w studium pocztowym. Ja mam na imię Izabela. W szkole zawodowej się uczę, skończę w czerwcu szkołę. Jak dam egzamin, to potem co będę robił, to co będę robiła, to jeszcze nie wiem. Po wakacjach będę się zastanawiała, jaki kierunek wybrać. A czy warto się uczyć? Warto. Dzięki nauce rozwijam się, mam większą wiedzę, pozyskuję umiejętności.